Witam, witam, Stasiek Staśkowski, dzisiaj zrobił quiz Mapa Świata bez czterdziestu losowych państw. Zamknij łapkę w górę, subskrypcję, a my zaczynamy. Ok. Dwie minuty na to. Chyba kogoś tutaj głowa boli. Yy, to się tutaj... O. Bez limitu czasowego, no bo tak to nie damy rady. Dobra, co, czego tutaj brakuje? Brakuje nam tutaj Peru. Yy, zerknijmy sobie tutaj na te. Tutaj czegoś brakuje. Na pewno. Kuba. Kuby tutaj nie ma. Yy, Jamajki tutaj brakuje. Ale tutaj chyba wszystko jest. Co ciekawe. Yy, a Europa. Jak tutaj to wygląda? Mhm. Nie mamy Szwecji na pewno. Yy, nie ma Włoch. Nie ma Rumunii. Nie ma Belgii. Nie ma Węgier. Nie ma Mołdawii. Bułgarii. Bośni. Yy, tak to chyba wszystko jest tutaj. Na Bliskim Wschodzie już widzę, że Iraku nie ma. Maroka nie ma w Afryce. Malty nie ma. Okej, no chyba tutaj wszystko już jest. Tak mi się wydaje. Tu nie ma na pewno Kazachstanu. Yy, Turkmenistanu oraz Afganistanu. Nie ma Nepalu już widzę i Birmy. No i tutaj chyba już wszystko jest. Mm, tą Afrykę. Czego tutaj brakuje? Etiopii, Kongo, nie Demokratyczna Republika, tylko po prostu Angoli, Zambii, Mm-hmm. To jest Wybrzeże Kości? Nie, to jest Togo, Benin i Ghana, tak się ładnie ustawiło. Yy, Liberii brakuje. Yy, tutaj brakuje Czadu i Sudanu. No i tutaj chyba wszystko. W Afryce Południowej czegoś brakuje? Nie, wyspy są wszystkie. Yy, w Afryce wyspy wszystkie są. Tutaj nie mamy Jemenu. Jemen. Yy, ho. Sri Lanki nie ma na pewno. Nie ma Australii, to też pierwsze się rzuca w oczy. Nie ma Papuły. Papua Nowa Gwinea. Wyspy chyba wszystkie są. Tutaj są jakieś braki. Yy. Nie ma Tajlandii. Teraz ładniej to wygląda. Brunei jest. Tam też widziałem, że Japonii nie ma i bodajże Korei, Korei Południowej. Dokładnie, dokładnie. Tu jest Palau. Nie no, chyba wyspy wszystkie są. A jeszcze jakichś czterech krajów mi brakuje. No to nie wiem, sprawdźmy. A jednak czegoś zabrakło mi. Hm. O Boże święty, że tego nie widziałem, że Litwy i Łotwy nie ma. A to się mogę puknąć w czoło. No naprawdę. A nie, nie widziałem tego. I Rwandy nie było. Coś tam myślałem nad tym, że Rwandy może nie być, albo tam któregoś z tych krajów. No cóż no. A to, że tej Litwy i Łotwy nie widziałem, to naprawdę. Więc dzisiaj nie udało się zrobić sto procent, ale dziękuję za oglądanie, czapkę w górę, subskrypcję i pa pa!